Idzie wiosna. Witam, witam wszystkich serdecznie. Jak widać, jeszcze pod domem mam troszkę śniega, a tu już dookoła trawka zaczyna wychodzić. Jedno ślady wyszły na drogi i pola. Tak jest. Dzisiaj jest piękna pogoda. Słonecznie, ponad 20 stopni w słoneczku było. W cieniu było jakieś tam 14. Tu jak widzimy <clears throat> mocowania, linki i tak dalej, odciągi. I muszę sprawdzić, dlaczego ten maszt się giba. Tam widziałem, że jakaś taka minimalna szpara jest na zawiasie, na złączeniu na zawiasie, tam gdzie są śruby. No i sprawdzę, czy po zimie nie trzeba coś dociągnąć i tak dalej, bo to materiał, wiadomo, stal pracuje w zimie i trzeba to wszystko sprawdzić, opuścić i zrobić, można powiedzieć, nie konserwację, ale sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy nie trzeba coś dokręcić, sprawdzić śruby na łopatkach, czy tam się nie poluzowały i tak dalej, oglądnąć to wszystko. A jak będzie już cieplej, opuszczę turbinkę i zamontuję szczotki.
Także turbinka doczekała się, można powiedzieć, wiosny. Jeszcze troszkę śniegu mamy, ale to już jest końcówka. Jeszcze tydzień i może zniknie tutaj spod domu. Jak będzie tak ciepło jak dzisiaj, no to jest szansa. Na pewno jeszcze coś tam przykwasi śniegiem, bo coś tam na Windy pokazywało. Także tutaj też muszę ogarnąć. Ten styropian trzeba zabrać stąd, bo tu ten styropian był położony na fundamencie, jak zalałem i później przyszedł mróz i śnieg i po prostu nie chciałem, żeby on tam popękał czy coś i go chciałem ocieplić. No i ten styropian był położony na fundamencie. No i tak się sprawa ma. Z turbinką i z aurą na Podhalu w Bukowinie Tatrzańskiej. Taką krótką migawkę chciałem wrzucić, co się tutaj dzieje. Jak widać, wiatru nie ma. Są takie właśnie z pół metra na sekundę. Może będzie i wtedy ogon zamiata dookoła, a łopatki wirnik się nie chce ruszyć przy około pół metra. Nie wiem, czy będzie pół metra na sekundę. Jak mu dołożę 6 łopat, jeszcze 3 łopatki, w sumie będzie 6. No to wtedy myślę, że będzie się już obracał wirnik. Bo jeśli ogon ruszy i go na boki rusza, to przy 6 łopatkach będzie start. Ale zobaczymy, bo to były testy na plastikowych łopatkach. Zobaczymy tutaj, jaki będzie efekt. Słoneczko zachodzi. Jest przyjemnie, fajnie na polu. Nie mówię na dworze, tylko jestem na polu, prawda? Bo jak jestem 50 metrów od domu, to już jest pole. <laughs> <laughs> Także okej. To tyle by było. Taka krótka migawka, jak tam się turbinka ma po zimie. Na pewno trzeba będzie ją przemalować, coś tam na pewno poprawić, poprawki lakiernicze zrobić i jednokolorowe, żeby to wszystko było, bo spray miał inny odcień, farba <laughs> miała inny odcień i po prostu taki dalmatyńczyk troszkę wyszedł, ale tak nie widać, no. Akurat w tym momencie tego nie widać, bo jest jakby pod słońce. Także szpaki przyleciały, już po budkach szperają. Słychać elegancko tutaj w lasku, jak ptaszki gwizdają. No, super sprawa. Kocham wiosnę, kocham lato. I jak jest cieplej. I czekamy na jakieś ciepłe wiaterki, czyli tak zwany po góralsku halny. To tyle by było. Pozdrawiam serdecznie i do następnego razu. Trzymajcie się zdrowo i wesoło. Siemka. Pa, pa. Jak widać pozostałości jeszcze jakieś nakrętki, jakieś podkładki. <laughs> Trochę tego znalazłem jeszcze. Także pod śniegiem leżało. A śniega jeszcze troszkę jest. Jakby tutaj się wkopał, to z 25 cm jeszcze jest śniega. Okej. Tak na koniec. Jeszcze taki widok. Piękne chmury i turbinka na tle. Nie chcę zacząć śmigać, tylko zamiata ogonem. Ptaszki ładnie śpiewają.
Robi się coraz fajniej.